Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem KamaQuay.
E, a no, siema. Ja jestem xBSPx.
No, no i zaczynamy naszą serię multiplayer, która się nazywa...
E, zapomniałem. A i ręką i głową.
Te. No to dobra, no to możemy...
Zbadać teren.
Ty, ty, ty.
<laughs> Jedno zero.
Zostaw tych kwiatki, ja mam magiczne nasienie, czekaj. Tam są dynie, tam są dynie.
Cicho, bądź kwiatki są bardzo przydatne. Jeszcze, jeszcze nie rozkminiłem do czego, ale... No załóżmy się.
Tam są dynie, tam są dynie, tam są dynie, a ja przyspieszę, chociaż tutaj widzę kurczaki.
Po co ci dynia? Nie ma śniegu. Więc bałwanków nie zrobisz. Uuu, coś serwer znowu.
Ale są owce, no.
Ale kwiatków się rozsiało. Mam już siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, jedenaście, tak wiem jak jest. dwanaście, trzynaście, czternaście kwiatków żółtych. I tutaj widzę nawet czerwone, ale dobra, czerwonych nie zrobię na razie.
Dobra, e, wiesz co, zabijmy po trzy owce.
Ja nie, jestem hipisem, ja nie zrobię.
Nie, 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 nie. Ty jesteś tylko zoofilem.
No, dokładnie.
Dobra. Jezu, ale mi ścięło. Jezu, wpadam do jaskini.
Nawet ser. O, fajnie! Pff, brawo.
Ej, ale wełnę mam.
<laughs> To tak. Yy, dobra, mam rozcięczanki, mi się nie ładują, więc poszukam diamentów. Na stary sposób, pamiętasz?
Tak.
Cheatowanie. Takie cheatowanie bez cheatowania.
Tak. Mi się zawsze przecinała mapa i znajdowałam tak właśnie diamenty. Dobra. Jeszcze.
O, wiem, gdzie jest opuszczona kopalnia. Uuu.
Cieszę się razem z tobą.
Ale i tak mi tam nie będziemy iść, bo ja nie lubię opuszczonych kopalni.
Ja lubię, bo tam można znaleźć...
Mroczny tam. Bagna znalazłem, idę normalne drzewa. Naprawdę. Gdzie ty jesteś, bo już się zgubiliśmy?
Wiesz co, nie, jak chcesz, to rąb drzewo.
O, widzę cię.
Dobra, spoko. Ja idę jeszcze owce tam zarżnąć, żebyśmy mieli łóżka.
Też dobra, to ewentualnie użyj swoich mocy. Czekaj, muszę coś wykombinować. Jak coś wykombinuję, to się odezwę.
Dobrze. No, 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 głupie owce, głupie owce. No. Ta. Ja i mój zec.
Szkoda, że nożyczek nie mamy, bo tam chyba... Uuu, lawa. O, moje kwiatki.
Oj, tam nożyczki, nożyczki.
Zginę w lawie.
To tylko mały detal.
O, ale świnek. Jak chcesz, to je pozarzynaj.
No ej, dobra, ty, e, przecież ty jesz drewno.
No dobra, mogę właściwie pozarzynać, już jestem hipisem, ale i tak systemem nie wygram. A właśnie, bo jeszcze niektórzy mogą się czepiać, że to ja mam taki głos gorzej niż wojna. No to tak, mam taki, ponieważ i YouTube, i Skype zmienia mi głos. Ktokolwiek mnie słyszał w realu, wie, że ja takiego głosu nigdy nie miałem.
Potwierdzam.
No i się nie zapowiada, żebym miał.
Potwierdzam. Czekaj, już, a, tak, potwierdzam, tak.
<laughs> Muszę je zarżnąć.
Wiesz, albo on, albo ty.
Zrobię moją nielegalną hodowlę trawki.
A ja mam jajko. Będzie kurczak, będzie kurczak, będzie kurczak.
A ja mam drewno.
Hmm.
Wybrałem.
Hmm. Smutno, nie ma drewna. Kurde, jeden... O, jest.
Ja to jestem w ogóle łasy na jabłka, bo fajne są te jabłuszka.
No.
Teraz w ogóle fajnie, że weszła ta zmiana, że wiesz, po prostu po prostemu, że z tych samorodków się zrobi, a nie z bloczków złota, bo to już była przesada.
No, tak trochę. Znaczy, strasznie dużo złota trzeba było mieć, prawda?
<clears throat> No ja tyle na mapie nie znajdowałem. Albo jak już było, to nie chciało mi się go wykopywać, bo wtedy złoto to nie było nawet do niczego potrzebne za bardzo.
Mm, czekaj, użyję mocy czarnej magii.
Nie, to nie są moce żadnej czarnej magii, jeszcze nie wymyśliłem na to nazwy.
Dobrze. Nie, bo tu masz jakieś drzewa, a ja tam nie miałem żadnego drzewka.
Dobra, tak po dwadzieścia uzbieraj, ja sobie już muszę zarżnąć moich kudłatych przyjaciół. To ty się tym powinnaś zająć, to ty jesteś... Ty nosisz spodnie w tej rodzinie. No więc ty się tym zajmiesz. Zajmij, powinnaś, powinnaś.
A tak przy okazji to jest seed mapy, jakby ktoś tam chciał. To nic ciekawego nie ma, ale dobra.
Mm, ej, twierdzę, że muszę tą chustę z boku sobie... Nie, mi się zresztą... A, dobra, podoba mi się to jest najważniejsze. Jeden kurczak padł. <laughs> Drugi padł. Ale przynajmniej mam piórkę, to fajnie.
No, będziemy mieć strzały.
Szczała.
Ja tam wolę świnki. A to jest trochę dziwne, moim zdaniem.
Ale my sadyści, ale my sadyści jesteśmy, mordujemy bezbronne zwierzęta.
U, tam jest jakaś góra.
Aha, do mnie, do mnie bardziej przychodzą, bo ja mam skin hipisa i mnie bardziej lubią.
Tak, skin się czy człowieku.
A właśnie, ja jeszcze nigdy nie wierzę latającym, właśnie zapomniałem powiedzieć, że nigdy nie będę wierzył latającym klockom, które są powyżej trzydziestego poziomu.
Debil.
No tak, zawsze jak próbuję pójść, skoczyć na to, to zawsze jakoś spada. Ja już nie ufam.
Twoja inteligencja.
Tak, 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 cicho.
No.
A właśnie, gdzie się osie- osiedlamy się?
Chyba że koczujemy, aż nie znajdziemy jakiejś epic. Epic, epic.
Szczęście ci życzę na tej wersji, żebyś jakieś epickie miejsce znalazł.
A nie tam cicho być. Dobra, zachwytu nie będzie, no ale zawsze coś. Na pustyni to żyć to się nie opłaca nawet.
No. Ale wiesz, wioska by się przydała.
A no to możemy się właściwie porozglądać, tak pierwsza noc symbolicznie w wiosce spędzić, o ile znajdziemy. A jak nie, no to trudno.
Um, dobra. Sobie to wszystko ładnie poukładam. Okej.
<gasps> Sądzę. Uuu, mob spawner? To tak przez chwilę wyglądało tak tajemniczo. Właśnie potwory włączyłem. Ale to fajnie wygląda ta jaskinia pod sandstone'em idealnie, taka prawie cała sandstone.
Mm, nie wiem. Ej, no to ja jak właśnie...
Tu jest słońce już zachodzi. Mm, mm. Wioskę znalazłem. <laughs> Spoko.
Dobra, znowu do ciebie. Przyjść.
Dobra, dopóki nie znajdę... Au, co mnie, co mnie bije? Co mnie, co mnie leje?
Kaktus.
Co mnie biło?
Albo głód, albo kaktus.
To prędzej kaktus, bo mi się czymś pewnie nie. A tak na kaktusie stoi. Bo ja spostrzegawczość. Nie, jest kowal?
Ej, nie chcę nic mówić, ale tu kowala chyba nie ma.
A, nie ma.
No, lipa.
No ja znowu. Przepraszam bardzo, coś mi się ostatnimi czasy Minecraft pierniczy. Cały czas wy, wywrzucam po prostu.
Tak, tak, tak. Ostatnimi czasy, tak.
Czasem tak przez najbliższe już ile? Trzy miesiące? Coś takiego typu.
No właśnie.
Nie, na wakacjach się... Sorry. Na wakacjach już zaczął wariować, a teraz już ma takie konkretne odpały.
No, co pięć minut jak byliśmy, to Boże. Co pięć minut crashowało nam Minecrafta.
Mm.
Nie, fajnie.
Te N P C ty, ale kowala nie ma i jak nie było, tak nie ma. Schowamy się u księdza. Ja idę do księdza. Nie. Ale te bugi ze światłem mnie wkurzają.
No, większość błędów niby jakaś tam była usunięta, ale ja im nie wierzę na słowo.
Kto by im wierzył?
Dobra, tu jest jakiś workbench, to ja sobie...
To prawda, że...
Sobie.
A, nieważne. O, skrafto... skraftujemy się. Czekaj, pójdę po jakąś pochodnię. Ukradnę. Bo nie...
To trochę dziwne, że tutaj żadnej pochodni nie ma.
O! Ksiądz ma dużo, ksiądz ma dużo pochodni, to możemy biegać. E, ksiądz ma szała z drabinkami, jakby to powiedział, raczej sobie
C.
Okej, mam pochodnię. Szczegół, że na środku, ale zawsze jest. Dobra, Kama, może ty teraz zrobisz magiczne cięcie.
Po co? Mam sześć wełn.
Masz?
No.
Skąd? A no tak, ty, ty sadystko masz. Spoko.
Jeszcze raz mi tak nazwiesz, to ja cię nazwę inaczej.
Uuu, pyro.
Odsuń się, ty debilu. Dobra.
Masz sadzonkę. Masz. E, masz tak, to masz i to masz.
Nie rzuca się w twarz kurczakiem i mięsem, nawet nie upieczonym, jak ktoś śpi.
Nie, tak. Nie je się w łóżku. Dobranoc.
Au, facepalm boli.
Cicho. Dobra, jest.
Mm, dobra.
Zostaw sobie na razie werko ich.
Ale, no to tak sobie tylko zakosimy szybko jakieś tam rzeczy.
Ej, czekaj, nie, może nie koś, nie koś, nie koś, nie koś, stop.
E,
Może teraz już zakończymy nasz... Nie, ile nagrywamy?
o tym właśnie myślałam. No to wiecie co, my już kończymy odcinek. E, okradniemy tą wioskę z wszystkiego, czego się da. Nie żeby coś.
Nie, ale na waszych oczach, na waszych oczach. Nie bójcie się.
No, no to tyle. Pokażę, pokażemy wam wszystko. E, zapraszam do kolejnych odcinków.
Dobra.
Cześć, na razie, pa.